Miasto i gmina Toszek położone są w zachodniej części województwa śląskiego. Zajmują powierzchnię około dziesięć kilometrów kwadratowych i mieszka tam blisko cztery tysiące osób. W samym sercu jest rynek z klasycystycznym ratuszem oraz figura świętego Niepomucena. Od wielu lat samorząd stawia tam na rozwój edukacji. Za blisko dwa miliony złotych wybudowano nowy żłobek dla pięćdziesięciorga dzieci. Jest nowy przyszkolny kompleks boisk z zapleczem sanitarnym i hala sportowa typu namiotowego. Budynki dydaktyczne przeszły termomodernizację i zamontowano na nich panele fotowoltaiczne. We wszystkich szkołach wyremontowano też sanitariaty. Pracownie są wyposażone w nowoczesne tablice interaktywne i pomoce dydaktyczne. Było to możliwe dzięki licznym projektom, między innymi Odkryjesz swoje uzdolnienia czy Z myślą o przyszłości, w ramach którego bezpłatnie swoje kwalifikacje podnosili także nauczyciele szkół z gminy Toszek. Tu należy podkreślić, że potrzeby mieszkańców idealnie wkomponowały się w nowe możliwości, a to dzięki nowatorskim rozwiązaniom, takim jak projekt Kraina Przedszkolaka czy Na edukacyjnym szlaku. Były zajęcia z logopedą, gimnastyka korekcyjna i bezpłatne badania. Toszek, lider edukacji.
Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie dziękuję za to wyróżnienie. Ja myślę, że to jest pokłosie tego projektu, który od ośmiu lat buduje, projekt Gmina Toszek, gmina przyjazna mieszkańcom, gmina, w której chce mieszkać, chce inwestować i chce wychowywać swoje dzieci. Myślę, że bez wyrównania szans naszych dzieci i młodzieży, choćby względem dzieci i młodzieży z pobliskich Gliwic, nie będziemy mogli się rozwijać, więc uważamy, że to, co najlepsze możemy dać naszym dzieciom i młodzieży, to dobre i solidne wykształcenie, aby w przyszłości mogli rywalizować na trudnym rynku, ale także aby w przyszłości mogli wziąć odpowiedzialność za naszą gminę. Także myślę, że ten projekt powoli, powoli się udaje i mam nadzieję, że za tydzień zostanie zweryfikowany pozytywnie. Oczywiście wszystkich Państwa serdecznie zapraszam do Toszka, ponieważ Toszek to nie tylko edukacja, mamy wspaniały średniowieczny zamek, także zapraszam do Toszka. Dziękuję.